Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's 4. Nareszcie jesteśmy w jakiejś piątej nocy, to jest teoretycznie ostatnia noc tej gry, ale to zawsze jest teoria, bo wiem, że jest i noc szósta i prawdopodobnie jest ten cały aggressive jakiś tam mode, czy coś takiego, ten nightmare, tak? Na pewno będzie noc siódma, czy coś takiego i nad tym będę siedział w następnych dniach, będzie dużo ciężej, ale chwilowo skupmy się na tym, co mamy teraz. A, podobno w nocy piątej jest rzeźnia. Od Sony dostałem tylko jedną poradę na ten temat, bez spoilerów żadnych, że muszę spamować latarką bardzo, nawet bardziej niż na Foxy'ego w drugiej części gry. Co to jest za dźwięk? Tego dźwięku przedtem nie było. Jest dziwny dźwięk. Jest bardzo dziwny dźwięk, którego przedtem nie było. Uwaga, bo nie wiem, czy będzie. O kurwa, co to jest? Czy to był ten cały Fredbear? Ej, kuźwa, co to jest? Nie, nie baw się tak ze mną. Ej! Czym ty, kurwo, jesteś? O! O! Czym ty jesteś? Co ty robisz? Jak ty działasz? Po cholerę jesteś w tym domu? Czy w tej nocy nie ma nic innego, jest tylko on? On się śmieje jak Freddy w pierwszej części. Jak ja mam to przejść? Co to? Aaaa! Skąd się wziąłeś? To jest stereo właściwie, on przechodzi z prawej na lewo. Znowu na prawo. Chyba muszę sprawdzać wszędzie wszystko i tak. I za sobą, za sobą, za sobą, czy tam czegoś nie ma? Za sobą, szybko, szybko, szybko. Nie ma nic. Tak to działa. Spamuj szybko, tak, Sonia? Spamuj! Spamuj światłem! Czy ja nie mam czasami mu zamknąć drzwi przed nosem? Fredbear, ty śmieciu osrany! Z czego rżysz, gnoju?
Nie! Okej, powiem sobie. Okej, o! Mam mu zamknąć jebane drzwi przed jebanym nosem. Obsrany gnoju! Znaczy ja tu jestem obsrany, ale... Z czego rżysz? Fredbear, to nie jest śmieszne. To wcale nie jest zabawne. No skąd? Ten jego śmiech jest kuźwa okropny. Fredbear. Za cicho było. Było za cicho. Przepraszam, przepraszam Zalia, że ci wydarłem do ucha znowu, przepraszam. Okej, czyli go trzeba brać na dźwięki, super, przynajmniej wiemy teraz, co z nim zrobić, a nie błądzę jak dziecko we mgle. Co jest grane? Gdzie on kurwa był? Ja nie wiem. Nie wiem. Z jakiej dupy on się dobrał do mojego odbytu, to ja nie wiem, naprawdę. Więc miało się przerwę chwilę, była przerwa kilkugodzinna. Jedziemy dalej! O, satan! <laughs> Nieważne. Znaczy się, mam takie wrażenie, że teraz kilka prób i to przejdę. Zazwyczaj jak mam z czymś problem, nie mogę czegoś zrobić, to wystarczy mi posiedzieć trochę bez tego i potem nagle mam olśnienie jakieś nie wiadomo jakie, chociaż tego nic tutaj nie ćwiczyłem. O ty szmat. Kurwa! Wiecie, bo wyszła aktualizacja, że teraz gra jest na pełnym ekranie, a nie w takim małym okienku. I teraz się nie mogę przyzwyczaić do tego, że trzeba myszką dalej jeździć. Sobie przyspieszę. O, kursor, tak, tak, patrzcie jak zapierdziela, patrz. O, tak, dobra. Dobra. Spokojnie. Czujecie tę moc? Ja ją czuję. Tam idzie. No hej!
Gdzie się niesie? Gdzie cię tak niesie? O, on poszedł tam. Tam się wybrał. Skurczybyk. O cholera! Szybki jest. Cwaniaczek. Przebieg z powrotem tutaj. Z powrotem tam, znowu. Psy szczekają. Ten się creepy uśmiecha. Uciekaj stąd. Okej, o. Biegaj sobie tak z jednej strony na drugą, mi to nie przeszkadza. Teraz znowu tam się zmył. Dobra. Może ta aktualizacja zmieniła nie tylko... Sprawdzę tyły. Sprawdzę tyły. Sprawdzę przód. O, jest tutaj, okej, Bogu dzięki. Teraz znowu tam spierdzielił. I znowu tam. Chodź tu. Ty co się ze mną bawisz w kotka i myszkę, co? Mhm. Spokojnie. Tak sobie biega z jednej strony na drugą. A jak się zaśmieje, trzeba patrzeć z przodu i z tyłu. Tak zauważyłem, że tak to działa mniej więcej. On gdzieś tam będzie. On gdzieś tam będzie. Okej, o, zaśmiał się. Sprawdźmy lepiej tutaj to. Jest tutaj, dobrze? Czyli jak się śmieje, to nas robi w ciula i jest gdzieś dookoła. A tak to biega po bokach. Ma sens. Jest jednak dostałem jakiegoś olśnienia. Jest tam z powrotem.
Nie, tutaj. Tutaj. Come on. Wredny patałachu. Nie bawimy się tak, Fredbear. Ze mną tak nie pogrywaj. Aha. Mam nadzieję, że będziecie słyszeć, jak on biega w ogóle. Postaram się to jakoś tak przygłośnić, żebyście słyszeli, bo to jest naprawdę cicho. Znowu jest tutaj. Okej. Z powrotem tam. Muszę się wrócić. Szybko, szybko, szybko. Znowu tutaj. I znowu tam. Ale on mnie troluje. To tutaj jest, dobra. Chyba trzeba mrugać na niego. Okej, dobra, dobra. Teraz gdzie? Teraz gdzie? Tutaj, dobrze. Przemieszczaj się. Dobrze, jest po lewej znowu. Piąta. Dam radę. Już to rozgryzłem, dam radę. Znowu jest tam z powrotem po lewej. O. O. Jest za blisko, żebym coś spierdzielił. Tam pobiegł, z powrotem, na lewo. Teraz na prawo. Znowu się wraca. Yeah! Mówiłem! Yeah! <laughs> Okej. Dobra, to teraz skoro ja to przeszedłem, to teraz prawdopodobnie będą jakieś wyjaśnienia tej całej historii. Bo tam Sonia mówiła, żeby liczyć dzieci po drodze po nocy trzeciej chyba, czy po nocy czwartej.
I teraz będzie party. No i mówiłem, że się właśnie ktoś przebrał za lisia z tego, jakiś facet, czyli tego chłopaka najprawdopodobniej straszą ci goście. I gościu cały pokój ma fioletowy i dlatego potem jest ten cały Purple Guy. Tak zgaduję, możliwe. Wow, twój brat jest jakimś dzieciakiem, nieprawdaż? To hilarious, hilarious. Żałosne? Nie, to jest śmieszne. To śmieszne. Czemu... Jak to przetłumaczyć? Czemu nie pomożemy mu zdobyć... Czemu nie pomożemy mu, żeby się lepiej przyjrzał? Na pewno mu się spodoba. Proszę nie. Chodźcie, chłopaki, dajmy temu małemu człowiekowi podrzutkę, czy coś takiego, w sensie, że podrzućmy go gdzieś. What? Chcę się zbliżyć i być bardzo personalny, czy coś takiego? Coś w tym stylu. Oni coś mu niefajnego robią. Nie, nie chcę iść. No dobra, to wiem. Słyszeliście. Chcę być jeszcze bliżej. A, to on się tego Fredbeara boi tak panicznie. A ci go trolują, tak? I pewnie... I to będzie to The Bite of 87, tak? Aha, chcę buziaka od Fredbeara. Na trzy. Raz, dwa. No tak. O kurwa. Ja nie chciałem użyć takiego słowa, ale o w mordę. O w mordę. Więc to jednak Fredbear wykonał to całe The Bite of 87. Widzicie, wszystko wskazywało na Mangle, że to ona była, specjalnie ją Scott wprowadził w drugiej części gry, że to ona akurat miała rozwaloną paszczę, że to jej dzieciaki dokuczały, że to ona zwisała z sufitu i akurat łapała za płat czołowy, a to wszystko nie. Jednak wszystkie teorie, które zrobiliśmy, runęły w gruz. Wszystkie, każda jedna. No nieciekawie. Wszyscy, znaczy wiele osób narzekało na zakończenie tego, z tego co mi pisali, ale to jest takie... W sumie jest bardziej racjonalne niż większość tych takich przesadzonych, wyimaginowanych teorii, które były w internecie. To jest najbardziej normalne i wytłumaczalne, takie najbardziej prawdopodobne wyjaśnienie tego tak naprawdę. Takie... Gdyby takie coś miało miejsce naprawdę, to to by było najpewniejsze wydarzenie, które mogłoby do tego doprowadzić, bo tacy są ludzie, tak? Dobra, mamy jedną gwiazdkę, zakładam, że jest ich trzy. Mamy szóstą noc, mamy zakładkę ekstra, co tutaj jest?
O, w mordę. O, Nightmare Freddy w całej okazałości, ale go nie zobaczyłem nigdy, nigdy mi jumpscare'a nie zrobił. <laughs> I was ready for Freddy. <laughs> I te jego troje dzieciaczków. Mówiłem, że jest troje dzieciaczków i wołają papa Freddiego na tego, na klepanko, tak? Nie spodobało się coś trzem dzieciaczkom? Papa Fredzio idzie i klepanko! Już po mnie. Nightmare Bonnie, szczerze mówiąc, one wyglądają tak dziwnie. Tak jak są na tych jumpscarach, to są straszne i tak dalej, a tutaj ta postura ich jest taka jakaś taka dziwna, są takie spasłe. Dziwnie, okej. Chica jeszcze jest okej, cała rozwalona, okej, fajnie. I jej Nightmare Cupcake, który wyskakuje, mi się nigdy nie zdarzył. Też byłem za sprytny na Chicę. Znaczy się, no, na jej Cupcake. No, lisiasty najfajniej wygląda, według mnie, z nich wszystkich. I pewnie jeszcze będzie Nightmare Fredbear, no tak. Szkoda, że go nigdy nie zobaczyliśmy w normalnej wersji, ale na serio, ta część wygląda jak taki Balloon Boy typowy. Ta tutaj, ta co była pokazana na tym teaserze, no te guziki, serio. Może Balloon Boy był na nim wzorowany potem, nie wiem. Plot twisty z tego pewnie będą teraz robić fani i tak dalej. <laughs> Plusztrap, on jest uroczy. On jest uroczy, jest zajebisty. O, znak zapytania? To będzie ten ekstra content, tu będą nowe postacie jeszcze do tego w tym DLC. Ja się mogę założyć, będzie coś nowego. Tu są jeszcze jakieś rzeczy, których nie widzę, bo mam za ciemny ekran. O! Czy to jest proces tworzenia Foxy'ego w programie do grafiki trójwymiarowej? Ło, ale zarąbiste. Dla kogoś, kto siedzi w grafice trójwymiarowej, to to jest takie totalne ło! <laughs> To jest takie robimy Foxy'ego. No, ma tą szczękę, taka fajna jest, ale nie, no taka jest dużo lepsza, nie, żeby wszystkich wyrąbało z krzeseł. Teraz to jest konkretnie Foxy, a gdzie on ma język? Jeszcze języka nie widzę, no ale nieważne. Nie, fajnie, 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 że takie coś dodał, właśnie chciałem takie coś zobaczyć. Bardzo byłem tylko ciekaw, jak to wygląda. Fajne. I mamy teraz jeszcze noc szóstą. Nie wiem, na czym noc szósta będzie polegała. Na razie sobie odpuszczę to, żebym sobie nie zaspoilerował. Jak będę miał czas, to się za nią wezmę i spróbuję. Spróbuję, nie obiecuję, że mi się uda. A chwilowo to by było na tyle, więc tak. Na koniec chciałem jeszcze podziękować Mandziowi i chyba to był Ray.pl, czy coś takiego. Ponieważ to Ray.pl podesłał Mandziowi demo przedtem do Five Nights at Freddy's 4, które dostał od twórcy gry. No a ja dostałem to demo od Mandzia, tak? I właśnie chciałem podziękować wam obu za to, że mi podesłaliście. Bardzo miło to było w ogóle z waszej strony, ze strony Reja, że podesłał to demo komukolwiek po tym, jakie dostał, i ze strony Mandzia, że jej akurat mi podesłał też, tak?
Bo bez tego filmy byłyby dużo, dużo, znaczy dużo później, no dzień później, byłyby po prostu później. I tyle. Więc to na tyle. Ja się zastanawiam, co wprowadzi noc szósta, bo noc szósta zawsze tam jakiś plot twist wprowadza do tej całej fabuły, że zawsze w piątej nocy jest jakieś tam zakończenie, a w nocy szóstej jest jakaś tam taka zmiana, która wywala wszystkich z krzeseł. I podobno jest siódma noc, tylko jakoś jej nie widzę jeszcze na razie. Jak ona znowu będzie gdzieś ukryta i będę musiał do niej próbować się dostawać, ruszając myszką po całym ekranie, to mnie chyba rozdupi. A bo tu jest jakiś nightmare, to może to jest ten tryb, może się odblokowuje tak jak w trzeciej części. No nieważne. Więc to było na tyle, dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Na razie!
Noc szósta, I double dare you.
You double dare me? Okej. Jedziemy.